Modlitwa różańcowa Matki Bożej Fatimskiej. Znak krzyża. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ofiara różańca. O Maryjo, Królowo Różańca Świętego, zanosimy do Ciebie tę modlitwę, pamiętając o Twojej prośbie w Fatimie. Prosimy o pokój na świecie, o nawrócenie grzeszników i w intencjach Ojca Świętego Papieża. Wstawiaj się u swojego Syna Jezusa za nasze rodziny, za naszą pracę, za nasze zdrowie i za wszystkie potrzeby naszej duszy. Przyjmij, kochana Matko, tę koronkę, którą Ci z oddaniem ofiarowujemy, abyśmy coraz bardziej upodabniali się do serca Jezusowego. Amen. Tajemnica pierwsza. Zwiastowanie Anioła Maryi. Rozważamy zwiastowanie anioła Gabriela Dziewicy Maryi, która z pokorą i wiarą przyjęła powołanie do bycia Matką Zbawiciela. O Maryjo, pomóż nam mieć serce otwarte na Boże plany, nawet w chwilach niepewności. Naucz nas mówić tak woli Bożej. Nasz Ojcze. dziesięć Zdrowaś Maryjo. Chwała Ojcu. Jakulatorium Fatimskie. O mój Jezu, przebacz nam, uwolnij nas od ognia piekielnego, zabierz wszystkie dusze do nieba, a szczególnie te, które tego najbardziej potrzebują. Tajemnica druga. Nawiedzenie Maryi u Elżbiety. Rozmyślamy o nawiedzeniu Maryi Dziewicy u swojej kuzynki Elżbiety, zabierając ze sobą radość i obecność Pana. Bądźmy jak Maryja, niosąc pokój, pocieszenie i obecność Chrystusa wszystkim, których spotykamy na naszej drodze. Nasz Ojcze. dziesięć Zdrowaś Maryjo. Chwała Ojcu. Jakulatorium Fatimskie. O mój Jezu, przebacz nam, uwolnij nas od ognia piekielnego, zabierz wszystkie dusze do nieba, a szczególnie te, które tego najbardziej potrzebują. Trzecia tajemnica. Narodziny Jezusa w Betlejem. Rozważamy narodziny Jezusa, Zbawiciela świata, w prostym żłobie. Niech przykład pokory i miłości zainspiruje nas do poszukiwania prostoty i pokoju w życiu, a nasze serca niech staną się gościnnym schronieniem dla Jezusa. Nasz Ojcze. dziesięć Zdrowaś Maryjo. Chwała Ojcu. Jakulatorium Fatimskie. O mój Jezu, przebacz nam, uwolnij nas od ognia piekielnego, zabierz wszystkie dusze do nieba, a szczególnie te, które tego najbardziej potrzebują. Tajemnica czwarta. Ofiarowanie Jezusa w świątyni. Zastanawiamy się nad posłuszeństwem Maryi i Józefa, którzy zabrali Jezusa do świątyni, aby go przedstawić Bogu. Obyśmy także i my ofiarowali swoje życie Panu z ufnością i wdzięcznością, uznając, że wszystko, co mamy i czym jesteśmy, należy do Niego. Nasz Ojcze. dziesięć Zdrowaś Maryjo. Chwała Ojcu. Jakulatorium Fatimskie.
O mój Jezu, przebacz nam, uwolnij nas od ognia piekielnego, zabierz wszystkie dusze do nieba, a szczególnie te, które tego najbardziej potrzebują. Tajemnica piąta. Spotkanie Jezusa w świątyni. Rozważamy spotkanie Jezusa z Maryją i Józefem w świątyni po trzech dniach poszukiwań. Niech ta pamięć umacnia nas w chwilach, gdy czujemy się zagubieni, wiedząc, że zawsze możemy odnaleźć Jezusa w ciszy modlitwy i obecności Jego Słowa. Nasz Ojcze. dziesięć Zdrowaś Mary Joe. Chwała Ojcu. Jakulatorium Fatimskie. O mój Jezu, przebacz nam, uwolnij nas od ognia piekielnego, zabierz wszystkie dusze do nieba, a szczególnie te, które tego najbardziej potrzebują. Ostatnia modlitwa. Najświętsza Dziewico Mary Joe, Matko Boga i Matko nasza, poświęcamy Tobie nasze życie, nasze domy i nasze rodziny. Abyśmy przez tę modlitwę różańcową wzrastali w miłości i zaufaniu do Boga, a przez Twoje niepokalane serce mogli otrzymać potrzebne łaski. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy byli godni obietnic Chrystusowych. Amen. Dziękujemy, że odmówiliście z nami ten różaniec poświęcony Matce Bożej Fatimskiej. Niech Matka Najświętsza nadal nas błogosławi i chroni, kierując naszymi krokami na ścieżkę pokoju i wiary. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, zostaw like i subskrybuj kanał, aby uzyskać więcej chwil modlitwy i duchowości. Niech Matka Boża oręduje za Tobą i Twoją rodziną, a pokój Boży zapanuje w Twoim domu.